Dobra, siema, jestem. Siema, jestem Dylek, jestem ten na górze, jak widzicie.
A ja jestem tam na dole.
Y, to jest moja y, kuzynka. Y,
Ja trochę nie ogarniam, to mogę.
aha.
Trochę. Co nie?
Czekajcie. To Silla to jest, coś, to jest Tosia. Znaczy nazywa się Robutek dwanaście, ale gramy na PlayStation cztery i jest tak, no trochę dziwnie.
O nie! Inaczej się to stawia. O, jest dobrze. Jest dobrze.
Okej. Ale się...
A
Ty! Ja teraz patrzę na mój tablet, jak to wygląda, jak się nagrywa.
ale ładnie.
I trochę dziwnie. Ale dobra.
Bo za mało trochę ten ekran.
Ale czekajcie, my sobie to trochę poprawimy.
O, teraz jest super.
Okej. Dobra, działa. Ja...
Dalej.
Nie, dobra, ja ci to naprawię wszystko. Ja, ja robię wszystko za ciebie. Mam plan. Ja będę robił dzisiaj wszystko za ciebie. Więc...
Naprawisz mi nawet ten.
Wszystko ci naprawię. E, dobra, po pierwsze...
Ja chcę robić te krzesełka takie.
Ale to ci, ale...
A! O nie!
Ale wiesz... Mam plan, wiesz?
A.
Mam plan.
Jaki?
Wszystko w tym domu zrobię na różowo.
W moim?
No, tutaj.
A u ciebie wszystko będzie na czarno.
Nie, na drewnie. Nie, z drewna będzie wszystko u mnie.
O.
O, i to z szyby. Ja cię. Ile roboty. Znaczy, prawie wszystko. Bo jak mi zabraknie czasu, to zabraknie czasu. Ile to już trwa? Dwie minuty, dobra.
O.
Więc widzowie, jak widzicie, oto mój skin i nie mam... To jest taki serwer, do którego niestety nie możecie dołączyć. I wiem, że mnie nie słyszycie, bo rodzice moi i moje kuzynki ciągle rozmawiają, więc teraz... Więc teraz to zamieszczam, pa.